Activision. Activision nigdy się nie zmieni. Gdy my sobie tutaj ciśniemy bekę z ubikacji, za naszymi plecami skrada się już Black Ops sześć i jak do tej pory wszystko szło po myśli Activision. Potężny giga marketing, wszędzie plakaty, banery, informacje, plotki, ploteczki, przecieki i pewnie pamiętacie, jak w przeszłości Call of Duty bardzo naciskało na monetyzację, na płatne skrzynki, na płatne bronie, na wiele płatnych rzeczy. Często gęsto w tych skrzynkach te bronie były właśnie bardzo O P, wręcz mówiło się, że jest to zwyczajne pay to win. Dzisiaj nie będziemy mówić o żadnych skrzynkach, o broniach pay to win, o skinach pay to win, ale o czymś, co rozwaliło mnie na części atomowe. Mianowicie nasze wspaniałe i ukochane Activision, które tak nas bardzo kocha i uwielbia i o nas dba, postanowiło, że pójdzie krok dalej i wprowadzi pay to win audio. Tak, nie przesłyszeliście się, takie coś pojawi się w Black Ops sześć. Za kasę będziecie mogli mieć lepsze audio, które sprawi, że będziecie mieć przewagę. Totalnie niepojęte. W tym roku Activision połączyło siły ze firmą Embody, która odpowiada właśnie za te imersyjne audio. I tak oto w Black Ops sześć będą dwa profile audio. Jeden będzie darmowy, a drugi będzie płatny i to będzie taki profil audio dostosowany pod daną osobę. Niestety nie mam tych informacji ani grafik z polskiej wersji Black Ops sześć, ale udało mi się to wszystko przetłumaczyć. Troszkę te tłumaczenie może być koślawe, ale kontekst oraz sens tego wszystkiego będziecie pewnie doskonale znać. Także przechodzimy do rzeczy i informacja mówi nam takie coś jak większa precyzja, spersonalizowany profil. Przenieś swój taktyczny słuch na poziom elitarny dzięki spersonalizowanemu profilowi, dzięki najwyższemu poziomowi dokładności kierunkowej. Każda eksplozja i krok są zrównoważone z niezrównaną precyzją w świecie dźwięków trzy D. Wow! Utwórz swój spersonalizowany profil w konfiguracji Enhanced Headphone Mode. Wypróbuj za darmo przez trzydzieści dni, a następnie odblokuj, klikając przycisk Get Immerse Game Pack, płacąc jednorazowo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Okej, fajnie jest. Wersja demo, możemy przetestować przez trzydzieści dni, ale fakt, że taki profil kosztuje dwadzieścia dolców i tutaj jest to opłata jednorazowa, ale jeżeli kupicie sobie na Steam, to nie będziecie mogli używać tego profilu w wersji na Battle kropka net, nie będziecie mogli używać tego też profilu w wersji Game Pass, nie będziecie mogli używać tego profilu na konsoli Xbox ani PlayStation, także za każdym razem będziecie musieli kupić ten profil jeszcze raz.
Co jest wręcz niemożliwe, niewiarygodne, że ktoś na takie coś wpadł. Ja pierdolę. Ale jak Embody będzie wiedziało, jak stworzyć specjalnie dopasowany dla nas profil? Aby aktywować ten profil, musimy zeskanować kod Q R, przejść taką ala coś rejestrację, weryfikację poprzez taki sposób, że oni nam skanują twarz i tutaj już pojawia się czerwona flaga na ich serwerach danych, skan naszej twarzy będzie dostępny, więc tak nie daj Boże, ktoś zrobi jakiś włam, będzie mieć dostęp do waszego, do, do waszej facjaty, do skanu waszej twarzy i może z nią zrobić pewne nieciekawe rzeczy, także radzę odpukać, żeby przypadkiem ktoś tak nie zrobił włamu na serwery Embody bądź Activision. Co jest najlepsze w tym wszystkim, to przed jeszcze premierą gry Treyarch się tak bardzo jarał tym, że przerobiliśmy całkowicie system audio, że on teraz jest taki zajebisty, wyczesany, że wszystko będzie zajebiście słychać, będzie zajebista imersja. A tutaj wychodzi taki oto kwiatek i teraz pytanie, te audio, które Treyarch przygotowało, czy one faktycznie będzie takie hiper fajne, zajebiste, czy jednak to będzie jedna wielka klapa? I żeby faktycznie w tego Black Opsa sześć dało się grać, będzie potrzebny nam ten specjalny profil, za który trzeba zapłacić dwadzieścia baksów, co na nasze to jest około osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden złotych, co uważam, że jest to ogromnym skamem, ale wracając do tego tematu związanego z audio, tutaj chyba Treyarch najlepsze reklamy nie zrobił, tak się bardzo chwalili, a się okazuje, że jeszcze można upiększyć te audio poprzez korzystanie z usług firmy Embody, która dostarczy darmowy profil, ale i też specjalny, płatny profil audio. Ja doskonale rozumiem, że ludzie na P C bawili się swoim sprzętem audio, używali różnego rodzaju E Q, które jest dostarczane do słuchawek, jak i bawili się takim systemowym E Q, żeby wydobyć z tego dźwięku jak najwięcej, aby te odgłosy kroków były bardziej słyszalne, ale i też żeby te odgłosy, które nie chcemy słyszeć, były mniej słyszalne. No ale dziwicie się tym ludziom? Od M W dwa tysiące dziewiętnaście niestety no audio jest tak spierdzielone, spierdolone, że to jest niesamowite rzeczy, które nie chcemy, żeby były słyszalne, są mega słyszalne, jak na przykład pędzący V TOL, samoloty i są tylko eksplozje, ale na przykład takie rzeczy jak kroki, wystrzały broni, to to już niestety jest tak bardzo zatłumione. Ale co jeszcze bardziej zabawne, my tych rzeczy nie słyszymy, ale gdy oglądamy powtórkę, jednak te rzeczy są bardzo słyszalne i to nawet z bardzo, bardzo daleka. To jest dla mnie, za przeproszeniem, kurwa niepojęte, żeby <laughs> takie coś zrobić. Ja już widzę, jak zlatuje się stado Jacków, Placków i innych maczków, którzy będą klekotać dziobami i mówić, że jest to opcjonalna rzecz, nikt tego nie musi kupować, spoko, rozumiem, ale nie może być też tak, że my będziemy na wszystko przymykać oczy i będziemy twórcom na wszystko pozwalać. Pamiętacie, od czego się to wszystko zaczęło? Od zbroi dla konia do właśnie Obliviona. A dzisiaj patrzcie, jakie czasy nastały. I prawda jest taka, jeżeli to przejdzie, to kolejne studia będą jeszcze gorsze rzeczy robić, bo to wygląda tak, że wszyscy czekają, co zrobią te wielkie studia, jakie kroki oni poczynią. I to też tak samo wyglądało w przypadku podwyżki cen za gry. Wszyscy czekali, co zrobią właśnie tacy giganci jak Activision, Sony, Rockstar. Gdy tylko oni zaczęli podwyższać ceny gier, no to następne firmy zrobiły to samo. I to tak od zawsze działa. Totalnie się tego nigdy nie spodziewałem, no ale Activision potrafi zaskakiwać. Szkoda, że nie zaskakuje pozytywnie w innych aspektach. Ja mam ogromną nadzieję, że to nie przejdzie, że to będzie mocno zbojkotowane i że nikt tego nie będzie kupować ani praktykować, bo w przeciwnym razie, jak mówiłem, inne firmy to podchwycą i podobne praktyki będą stosować. I kto wie, za pięć dziesięć lat będzie tak, że będziemy musieli dopłacać do tego, aby jakąkolwiek opcję zmienić w grze, aby cokolwiek zrobić w ogóle w grze. Ja wiem, że to brzmi absurdalnie i bardzo szaleńczo, ale i takie rzeczy mogą się w przyszłości pojawić. Także dla mnie jest to jedno wielkie skurwysyństwo kolejny raz ze strony Activision. Już wystarczy, że gry tyle kosztują, a tu jeszcze takie coś. Totalnie dla mnie to jest niepojęte. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wy to widzicie. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie suba z dzwoneczkiem. To tyle, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. Peace yo!